Siemano, witajcie, z tej strony Warriod, a dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcineczku z Drakensang Online. Aktualnie chciałbym wam dzisiaj pokazać, co się pozmieniało trochę na koncie, a także z racji tego, że mamy dzisiaj Premium Day, w sumie które się zaczęło już od wczoraj, ale chciałbym wam pokazać, co można sobie kupić, także zrobimy takie małe zakupy na szybko. Też, żeby nie przedłużając, no w sumie trochę się pozmieniało, tak. Odcinek z Sargonem pewnie, bo nagrywam to jeden po drugim, także to powinno się za niedługo pojawić. Co też tutaj właśnie tego peta ostatnio właśnie się udało zrobić, level wiedzy dobić. No trochę zmian jest, jest też event dodany, który aktualnie macie na grze, jest to Wielkie Łowy, gdzie jest jeden właśnie z lepszych setów dla łucznika, no lepszego nie widziałem, bo ponieważ ten set daje wam możliwość zresetowania z wybuchówki cooldownu na trzy sekundy, czyli jak macie wybuchówkę, no to będziecie mogli ją sobie pospamić trochę przy, a także przy rzuceniu po prostu przesieki spada wam wartość koncentracji do zera, tak? Czyli po prostu nie musicie jej, nie, nie, nie będziecie zużywać jej po prostu w ten czas. Set jest po prostu <laughs> mistrzowski i jest nierealny do wykonania, także tu jest trochę mistrzostwo przesadzone. I tak, wygląda to tak. Macie farmę za klucze, latacie po prostu klucze męstwa, latacie sobie po prostu bossy. Event już trwa z parę dni, także mi się udało już tam całkiem sporo w niego zrobić. Wydaje mi się, że go dokończę jeszcze to, ale to jest na to czas. Co też na pewno tutaj z tych nagród te wejściówki się okazały marne, bo na tych wejściówkach nie ma możliwości dropięcia tego setu, tak? Czyli jak pójdziecie niezależnie od modu, tu nic nie ma, nie pojawia się, także te wejściówki są tylko po to, żeby postęp ten zrobić, także tutaj jest, tak to wyszło. Mm, jedynie wejściówka, która jest na sześciu bossach, czyli sześć bossów się pojawia, tam macie możliwość wydropienia tego setu i także zbierania na rozlewie w międzyświecie książeczek. No i tak to właśnie wygląda. Myślę, że przez jakiś czas spróbuję coś tam zrobić, żeby to nadrobić ten set i może się uda, <laughs> może jakiegoś fuksa, ale słabo to można to liczyć, bo to wymaga masę rzeczy, czyli musicie mieć pięćdziesiąt książek, sto kości, jeszcze tych kości tam coś tam trochę mam, ale chciałem te kości właśnie zachować na set Dragana, no ale ten jest aktualnie lepszy, no to może się uda z nim polatać. Więc tak, był ostatnio opening sześcianów, sześciany dalej zbieramy, wszystko dalej leci, event leci.
Że tak to aktualnie się dzieje. Myślę, że takich odcinków na kanale będzie trochę więcej. Na razie jakbyście chcieli jakieś poradniki, możecie śmiało pisać, co myślicie o takiej seryjce. I, i w sumie tak, na dzisiejszy stan w ogóle na Premium Day udało się z tych sześcianów całkiem sporą liczbę mrocznych uzbierać, także no myślę, że tutaj kupimy sobie, nie mam jakoś za zbytnio dużo rzeczy do kupienia, także to, to wszystko nic tu się nie zmieniło od tamtego czasu, bo macie takie rzeczy jak wcześniej. Tak naprawdę z tych rzeczy wszystkich, tutaj nawet tego nie będę pokazywał, bo to są toniki, to są bez sensu. No jedynie ta strona z tymi efektami, no tak jak ostatnio mówiłem, no jeżeli ktoś nie kupił sobie po prostu pasu zapału, no to polecam to zrobić. A tak poza tym, no to tutaj nic innego nie macie do kupienia. Ja sobie od Emilii po prostu dzisiaj kupię, mm, kupię sobie po prostu efekty i także zobaczymy skrzynkę zaraz, może z klejnotami otworzymy, zobaczymy, czy coś w ogóle z niej wypadnie. Dobra, więc lecimy z efektami. Dzienne mam zaznaczone na dzika, także tam sobie tą kolekcję zbieram. Szkoda, że Premium Day tylko na jeden dzień, no ale dobra. Efekty możemy polecić, bo są po dziesięć tysięcy, także na pewno te efekty nam się przydadzą. Gwieździste niebo, zasłona tajemnicy, która jest bardzo fajna i wirujące liście, trzydzieści tysięcy mrocznych. Mm. A także kręgi można sobie po prostu kupić. Trzeba też pamiętajcie, żeby zresetować, żeby dwa razy tego samego później nie kupić, bo to po prostu znika. Także zostały nam tylko do kupienia już w sumie niebieski i zielony krąg, także które sobie też kupimy. Także powoli z tego Premium Day wszystko znika <laughs> i tu nic powoli nie będzie dalej do kupywania. No i dobra, mamy to. Tych efektów na razie nie będę kupywał, może kiedyś jak będę gdzieś tam tych mrocznych miał, to sobie to pokupuję, bo to tak naprawdę mi jest to niepotrzebne. No dobra, no to wszystko jest. Tych rzeczy tutaj też pomyślimy, czy to będę kupywał, bo na razie tych mrocznych trochę wydałem. Jeszcze mam tych mrocznych, no ale zobaczymy. Dobra. I na końcu robimy opening skrzyneczki za dwadzieścia sześć tysięcy, którą właśnie trzeba kupić, bo muszę zobaczyć, co w ogóle wyleci, bo jakby nie patrząc na to, no to brakuje mi tylko jednego klejnotu i tak naprawdę z tych postępów tutaj, gdzie ta skrzynka jest. Dobra, otwieramy tą skrzynkę. Skrzyneczka, gdzie jest skrzyneczka? Wpadła skrzyneczka, dobra. Jest tu skrzynka, w której mi potrzebny jest klejnot Wigoru. Sam klejnot Wigoru, bo resztę klejnotów mam, no ale dobra, otwieramy. trzy, dwa, jeden. Jać. Marnie, marnie, powiem wam, że marnie. Bo już wypadł mi drugi taki klejnot, także no nic z tym po prostu nie zrobię i dwa klejnoty takie mam i to jest masakra. Może będzie przetop. Ale dobra, szansa jakaś była. Jeszcze z, z eventu mam możliwość po prostu zdobycia jeszcze jednej tej skrzynki, no ale dobra. Jeden klejnot tylko brakuje.
I standardowo, no tak. E, jeszcze przejdziemy się na Scam Cave'a i tam zobaczymy. Aury są fajne, możecie sobie je pokupywać, bo na dostosowanie całkiem fajne to jest. No ja resztę rzeczy pokupywałem, także nic tu więcej nie mam na fioletowo. Jeszcze brakuje mi hełmu z esencjowego eventu, także, który będzie za niedługo, za cztery dni, także tam dalej będziemy testować, także ktoś będzie chciał latać, śmiało możecie pisać. E, też ostatnim czasem założyłem bractwo, chociaż to bractwo jest bardziej tak pod e, graczy, którzy będą z nami grać. Nie jest to bractwo może stworzone pod e, taką farmę, ale no myślę, że e, tak, ileś tam osób mamy, wiadomo, tu jest cel taki, że nie tam pięćdziesiąt osób, tylko żeby po prostu z sobą razem pograć, tak? E, jeżeli macie po prostu wbity setny level, chęci do gry i jakieś możliwości na tym koncie, żeby latać jakieś wyższe mody, no to śmiało was zapraszam do tego bractwa, także możecie śmiało pisać. No i co myślę, na Scam Cave'a jeszcze chwilę zaraz skoczymy. Także wam wrzucę jeszcze taki krótki filmik z latania tego Scam Cave'a. No i co? Myślę, że jeżeli chcielibyście więcej takich odcineczków, to serdecznie was zapraszam do zostawienia łapeczki, a także subskrypcji, żeby po prostu nie ominąć najnowszych filmików, a także live'ików. I też was zapraszam na mojego Discorda, którego linku macie w opisie. Także tam się będą pojawiać informacje o live'ach i filmikach. Także z góry dzięki, trzymajcie się, cześć, na razie.